W zimnym blasku gwiazd, które odbijały się w szafirowych włosach Eileri, 30-letniej przedstawicielki rasy Xylajan, cała przestrzeń kosmiczna zdawała się wstrzymywać oddech. Jej skóra, mieniąca się odcieniami błękitu, wydawała się pulsować wraz z jej spokojnym, ale uważnym oddechem. Elare była wybitną badaczką międzygwiezdnych kultur, od lat podróżującą w poszukiwaniu kontaktu z innymi cywilizacjami, ale nigdy wcześniej nie doświadczyła czegoś, co przypominało jej ludzką ciekawość serca. To, co miało być zwykłą misją badawczą na odległej kolonii Ziemi, zmieniło się w coś, czego nigdy nie przewidziała. Ludzie zawsze fascynowali ją swoją nieprzewidywalnością, zdolnością do walki z przeciwnościami i niepojętą wręcz odpornością ducha. Nigdy jednak nie spodziewała się, że ten kontakt przerodzi się w coś osobistego. Gdy Elare zbliżała się do kolonii na skraju układu Tau Ceti, jej sensory wychwyciły obecność człowieka. Był młody, może dwudziestokilkuletni, o włosach w odcieniu kasztanowym i oczach tak żywo niebieskich, że przez chwilę Elare pomyślała, iż jej własna percepcja kolorów jest zakłócona. Jego imię brzmiało Jason Whitman. Zajmował się konserwacją starych struktur orbitalnych, które kiedyś służyły ludzkości w pierwszych kolonizacjach kosmicznych. Elare obserwowała go przez chwilę z ukrycia, zaskoczona tym, jak naturalnie poruszał się wśród metalowych konstrukcji, które dla niej samej były zagadką inżynieryjną. Był jednocześnie zręczny i ostrożny, nieustraszony, ale świadomy ryzyka, cechy, które dla niej, Ksylalianina wychowanego w świecie precyzyjnej logiki, były fascynujące i nieco dezorientujące. Pierwsze spotkanie było przypadkowe. Jason natknął się na Alarę w jednym z wąskich korytarzy między hangarami transportowymi. Jej wysoka sylwetka, niemal eteryczna w swojej niebieskiej krasie, sprawiła, że na moment zamarł. Ona z kolei zaskoczona jego śmiałością, poczuła coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczała, iskrę zainteresowania, która wykraczała poza zwykłe badawcze ciekawstwo. Ich oczy spotkały się w milczeniu, a Jason, choć początkowo onieśmielony, uśmiechnął się niepewnie, w geście, który zaskakująco łatwo przełamał lodowate bariery Eileri. Cześć, ja. Jason wyszeptał, drżąc lekko, choć starał się tego nie pokazać. Elare odpowiedziała spokojnie, choć w jej głosie pojawił się subtelny ton zaciekawienia. Nie spodziewałam się spotkać kogoś tutaj. To spotkanie rozpoczęło serię dziwnych, lecz fascynujących interakcji. Elare, mimo swojej 30-letniej wiedzy i doświadczenia w kontaktach międzygatunkowych, czuła się przy Jasonie dziwnie bezbronna.
Był młody, a jednak posiadał coś, czego nie mogła w pełni zrozumieć, determinację i ciekawość świata, które wydawały się przenikać przez jej logikę i rutynę. Każda rozmowa, choć pozornie zwyczajna, była dla niej odkryciem: śmiech Jasona, drobne gesty, sposób, w jaki jego oczy ożywiały się przy opowiadaniu o ludzkiej historii czy technicznych wynalazkach, sprawiały, że Elare zaczynała rozumieć coś, co jej własna kultura Ksylalian długo tłumiła. Emocje mogą być siłą równie potężną jak nauka. Jednak napięcie było wyczuwalne. Kolonia, choć cicha, skrywała tajemnicę, nikt nie wiedział, że w okolicy ukrywa się zaginiony statek badawczy Ksylalian, który mógł być celem piratów kosmicznych. Elare była świadoma niebezpieczeństwa, ale wciąż pozostawała zaintrygowana młodym człowiekiem, którego obecność wprowadzała do jej życia chaos w najlepszym możliwym sensie. Jason z kolei nie rozumiał do końca, kim była Elare, jej wygląd, umiejętności i dziwna aura, która zdawała się drżeć wokół niej, były dla niego równie hipnotyzujące, co przerażające. Ich pierwsza wspólna przygoda nastąpiła szybciej, niż oboje przypuszczali. Awaria w systemach kolonii wymusiła natychmiastową współpracę. Elare, z pomocą Jasona, musiała dostać się do centralnego rdzenia energetycznego, który był kluczowy dla utrzymania kolonii przy życiu. Praca w ciasnym, migoczącym świetle awaryjnym wymagała od nich precyzji, ale też szybkiego reagowania na nieprzewidziane sytuacje. Każdy błąd mógł kosztować życie, a adrenalina sprawiała, że ich interakcje nabierały nowego wymiaru. W chwilach, gdy musieli uciekać przed falą iskier elektrycznych lub naprawiać uszkodzone panele w ostatniej chwili, pojawiała się między nimi subtelna, niewypowiedziana więź rodząca się w cieniu niebezpieczeństwa, lecz głęboko ludzka i autentyczna. Gdy wreszcie opadł kurz, a światła awaryjne przygasły, Elare i Jason stali obok siebie, dysząc, ale z poczuciem wspólnego zwycięstwa. I wtedy po raz pierwszy Jason spojrzał na Alarę nie tylko jak na obcą, egzotyczną istotę, ale jak na kogoś, z kim mógłby dzielić więcej niż tylko chwilowe przygody. Elare z kolei, od dawna uważająca emocje za przeszkodę w pracy badawczej, poczuła ciepło w sercu, które zaskoczyło ją samą. W tej ciszy, przerywanej jedynie odgłosami osiadającej w powietrzu elektroniki, oboje wiedzieli, że ich historia dopiero się zaczynała i że przyszłość, choć niepewna, mogła być czymś znacznie bardziej ekscytującym niż którakolwiek misja badawcza, jaką Elare kiedykolwiek prowadziła. Następnego dnia po awarii kolonii Elare nie mogła przestać myśleć o Jasonie.
Jego obecność wciąż wywoływała w niej dziwne ciepło, którego wcześniej nie doświadczała, a zarazem ciekawość, która przynależała do jej natury badaczki. Jason z kolei próbował wytłumaczyć sobie, że to, co poczuł podczas pracy u boku tajemniczej Ksylajan, nie mogło być zwykłym zauroczeniem, a jednak myśl o niej przewijała się w jego głowie niezależnie od tego, co robił. Nawet prosty spacer po kolonii stał się teraz pełen znaczenia. Każde spojrzenie, każda przypadkowa interakcja, każde milczenie między nimi było przesycone niedopowiedzianym napięciem. Kolonia wydawała się spokojna, ale Elare była świadoma, że cisza może być zdradliwa. Jej sensory wykryły niepokojące anomalie u niewielkie, lecz regularne impulsy energetyczne pochodzące z pobliskiego pasa asteroid, które mogły wskazywać na obecność nieznanej technologii lub, co gorsza, intruzów. Jason, zafascynowany jej umiejętnościami analitycznymi, zaoferował swoją pomoc przy śledzeniu sygnałów. Praca w duecie wymagała od nich synchronizacji ruchów i myśli. Elare powoli zaczynała doceniać nieprzewidywalną intuicję młodego człowieka, który wbrew swojemu wiekowi potrafił podejmować szybkie, skuteczne decyzje. Ten wzorzec, powiedział Jason, wskazując na holograficzny wyświetlacz. Nie wygląda jak zwykła awaria kolonii. To coś zorganizowanego. Elare skinęła głową, analizując dane. Zgadzam się. Ale jeśli to jest atak, to ktoś chciałby, żebyśmy go zauważyli. Coś w tym nie pasuje. W tym momencie oboje poczuli pierwszy dreszcz prawdziwego zagrożenia. Impulsy energetyczne zaczęły zmieniać rytm, jakby ktoś zbliżał się bezpośrednio do kolonii. Elare szybko uruchomiła pola ochronne i zasygnalizowała Jasonowi, żeby schował się za stalowym panelem. Adrenalina sprawiła, że ich ruchy były zsynchronizowane jak nigdy wcześniej. Każde polecenie Eileri, każdy jej gest wywoływał natychmiastową reakcję Jasona. W tej chwili nie była już tylko badaczką, a on nie był tylko zwykłym człowiekiem, stali się zespołem, którego skuteczność mogła decydować o życiu ich obu. Kiedy zagrożenie minęło, a impulsy ucichły tak nagle, jak się pojawiły, Elare spojrzała na Jasona z mieszaniną ulgi i niepokojącego ciepła w sercu. Było coś w tym krótkim, intensywnym doświadczeniu, co zbliżyło ich do siebie w sposób trudny do opisania. Jason, nie mogąc powstrzymać impulsu, wyciągnął rękę i delikatnie dotknął jej ramienia. Elara odczuła ten gest jako coś nowego, nie badawcze sprawdzenie, nie obserwacja, ale coś znacznie bardziej osobistego, niemal ludzkiego. Po chwili ciszy Elara odezwała się spokojnym głosem, choć w środku jej serce biło szybciej niż zwykle. Jason, musimy być ostrożni. Nie wiadomo, kto lub co obserwuje kolonii. Ale cieszę się, że jesteś tutaj. Jason uśmiechnął się nieśmiało, próbując ukryć swoje rosnące emocje.
Ja też, cieszę się. Nie chciałbym być nigdzie indziej. Ta wymiana słów, choć krótka, utworzyła pomiędzy nimi nić porozumienia, która była bardziej trwała niż jakakolwiek technologia ochronna. Jednak spokój był złudny. Kilka godzin później Elare wykryła nieznane sygnały przesyłane z wnętrza kolonii, ktoś, albo coś, było tam, próbując uzyskać dostęp do centralnych systemów. Tym razem nie mogli już działać incognito. Musieli stawić czoła prawdziwemu niebezpieczeństwu. Elare zdecydowała, że Jason musi jej zaufać w pełni. Wyjaśniła mu, że te impulsy mogą pochodzić od pozaziemskich intruzów, którzy obserwowali kolonię od dłuższego czasu. Jason, choć z początku przerażony, nie cofnął się. Zrozumiał, że przy tej kobiecie, tak różnej od wszystkiego, co znał, jego ludzka determinacja może być równie cenna jak jej zaawansowana technologia. Chodźmy, powiedziała Elare, prowadząc go ku centralnemu rdzeniowi kolonii. Musimy dowiedzieć się, kto jest po drugiej stronie. Kiedy przemierzali korytarze, Jason poczuł, że ich relacja nabiera nowego wymiaru. Wspólna walka, adrenalina i wymóg zaufania sprawiły, że coś, co zaczęło się jako fascynacja, stawało się powoli czymś znacznie głębszym. Elare, choć próbowała zachować profesjonalny dystans, odkryła w sobie pragnienie, którego nie mogła racjonalnie wytłumaczyć. Bliskość z tym człowiekiem wydawała się być równie ważna jak misja, którą prowadziła przez całe życie. Nie wiedzieli jeszcze, że nadchodząca noc przyniesie więcej niż tylko zagrożenie technologiczne, przyniesie prawdziwą próbę serc, odwagi i siły ludzkiego ducha wobec gwiezdnej tajemnicy, która mogła zmienić wszystko, co do tej pory znali. Noc zapadła nad kolonią, a jej sztuczne światła rzucały długie cienie wśród metalowych korytarzy i stalowych platform. Elare i Jason poruszali się ostrożnie, każdy krok niósł ze sobą echa potencjalnego niebezpieczeństwa. Centralny rdzeń energetyczny, zwykle cichy i uporządkowany, teraz pulsował dziwnym rytmem, jakby sam sprzęt ostrzegał ich przed czymś ukrytym w ciemnościach. Jason, choć wciąż młody i niedoświadczony w zetknięciu z obcymi technologiami, wykazywał zaskakującą pewność siebie. Jego intuicja ludzka, szybkie przystosowanie do zmieniających się okoliczności i zdolność przewidywania kolejnych kroków intruza były dla Eilery równie fascynujące, co nieoczekiwane. Spójrz na to, powiedziała Elare, wskazując na fragment panelu, który wydawał się zniszczony od wewnątrz. Ktoś próbował uzyskać dostęp do rdzenia bezpośrednio, ale nie rozpoznałam tej technologii. To coś nowe.
Jason pochylił się bliżej, badając skomplikowane układy, które dla niego były mieszanką sztuki inżynierskiej i czystej zagadki logicznej. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, mruknął. Ale myślę, że możemy to naprawić, razem. Ich dłonie spotkały się na panelu, gdy wspólnie próbowali odblokować uszkodzone połączenia. W tej chwili nie było już między nimi dystansu wynikającego z różnic gatunkowych, byli zespołem, który współpracował w idealnym rytmie. Elare poczuła nagłą falę emocji, której nie potrafiła nazwać: ciepło, zaufanie, a może coś, co przypominało ludzką bliskość. Jason, zauważając jej skupienie, odważył się spojrzeć w jej oczy i dostrzegł w nich nie tylko inteligencję i zimną analizę, ale także subtelną ludzką wrażliwość. Nie zdążyli jednak nacieszyć się chwilą, gdy nagle cały rdzeń zadrżał, a alarmy w kolonii zaczęły wyć. Korytarze wypełniły się pulsującym czerwonym światłem, a ekran przed nimi wyświetlił serię nieznanych kodów. Elare natychmiast zorientowała się, że ktoś przejął kontrolę nad fragmentami systemu. To nie jest zwykła próba włamania, powiedziała z powagą. To celowa infiltracja. Ktoś chce nas tutaj zastawić. Jason poczuł przyspieszone bicie serca. Adrenalina mieszała się z fascynacją. Zagrożenie sprawiało, że każda chwila spędzona przy niej była intensywniejsza, bardziej znacząca. Musimy działać szybko, odparł, chwytając jej dłoń, aby poprowadziła go w bezpieczne miejsce. Razem damy radę. W korytarzu, który prowadził do głównej sali kontrolnej, ich droga została nagle zablokowana przez tajemniczą postać humanoidalną, lecz z elementami technologii, która wydawała się niemal żywa. Elare i Jason spojrzeli na siebie, zdając sobie sprawę, że nie mogą polegać wyłącznie na sile fizycznej ani technologii. Musieli użyć inteligencji, zaufania i umiejętności wzajemnego przewidywania ruchów przeciwnika. On reaguje na nasze działania, wyszeptała Elare, analizując szybko zachowanie intruza. Jason, musimy działać w synchronizacji, jeden ruch naraz. Jason kiwnął głową, poczuł, jak jego serce przyspiesza. To nie była tylko misja, to była próba ich zdolności do współpracy i przetrwania, a w tle rosła między nimi nić zaufania, której nie można było już odwrócić. Kiedy wspólnie zmusili intruza do cofnięcia się, Elare zdała sobie sprawę, że coś w tej młodej ludzkiej energii jest nieocenione, nieprzewidywalna odwaga i kreatywność Jasona uzupełniały jej własną logikę i doświadczenie w sposób, którego sama nigdy nie przewidziała. Gdy wreszcie cisza wróciła, a alarmy zgasły, oboje odetchnęli głęboko.
Jason spojrzał na Alarę z wyraźnym uśmiechem, a ona odwzajemniła spojrzenie. Nie wiedziałam, że ludzie mogą być aż tak niesamowici, powiedziała cicho, ale z ciepłem w głosie. A ja nie wiedziałem, że spotkam kogoś tak innego, a jednocześnie tak bliskiego, odpowiedział Jason, nie spuszczając z niej wzroku. W tej chwili nie było już wątpliwości. To, co zaczęło się jako przypadkowe spotkanie, przerodziło się w coś, co mogło zmienić ich życie na zawsze. Przyszłość była niepewna, a zagrożenie wciąż obecne, ale oboje wiedzieli, że razem mogą stawić czoła każdej próbie i że między sercami, tak różnymi, powoli rodziła się więź, której nie dało się już zatrzymać. Noc nad kolonią trwała, a gwiazdy, które odbijały się w błękitnej skórze Eilerii, migotały jakby w rytm ich wspólnego oddechu. Przygoda dopiero się zaczynała, a serca dwóch istot z różnych światów biły w harmonii, której żadna technologia nie mogła zakłócić. Kiedy pierwsze światło sztucznego świtu przebijało się przez kopułę kolonii, Elare i Jason czuli, że noc przyniosła im coś więcej niż tylko zagrożenie, przyniosła pierwsze prawdziwe zrozumienie siebie nawzajem. Ale spokój był złudny. Systemy kolonii wciąż odczuwały wahania energii, a niewidoczny intruz wciąż mógł działać w tle. Elare zdecydowała, że muszą zbadać obszary zaplecza technicznego, miejsca, w których nikt zwykle nie zaglądał. Jason, musisz mi zaufać. To, co zobaczymy, może być niebezpieczne, ostrzegła, a w jej głosie pobrzmiewała mieszanka powagi i czegoś bardziej osobistego. Zaufam ci, odparł spokojnie, choć serce biło mu szybciej niż kiedykolwiek. Wiem, że razem damy radę. Kiedy weszli do wąskiego tunelu technicznego, światła ich hełmów oświetlały metalowe ściany pokryte dziwnymi symbolami i śladami nieznanej technologii. Elare analizowała każdy fragment, próbując rozszyfrować pochodzenie intruza. Jason, choć nie rozumiał wszystkich niuansów, starał się wspierać ją swoimi spostrzeżeniami. Ich rozmowy, zwykle rzeczowe, teraz pełne były subtelnych gestów, spojrzeń i przypadkowych dotknięć rąk, które wzbudzały w Alarze dziwną mieszankę czułości i niepokoju. Nagle tunel wypełnił się nagłym błyskiem światła, a przed nimi pojawiła się mała, pływająca sfera, której metaliczna powierzchnia pulsowała jak żywa. Sfera wydawała dźwięki przypominające język, który Elare musiała przetłumaczyć w locie. To komunikator obcych, wyszeptała. Próbuje z nami nawiązać kontakt, ale jego kod jest niestabilny. Jason nachylił się bliżej. Może możemy go odczytać wspólnie. Zaproponował. Ich dłonie znów spotkały się przy panelu kontrolnym, a Elare poczuła ciepło jego dotyku. W tym krótkim geście było coś więcej niż współpraca, coś, co nie dało się wytłumaczyć logiką ani technologią.
W tym momencie sfera nagle wystrzeliła wiązkę energii w kierunku centralnego rdzenia kolonii. Alarmy włączyły się ponownie, a tunel wypełnił się trzaskiem i dźwiękiem przepalających się przewodów. Musimy to powstrzymać. Krzyknęła Elare, pociągając Jasona w stronę panelu awaryjnego. Wspólnie działali w idealnej synchronizacji, jej precyzyjna analiza, jego szybkie reakcje i intuicja. Każdy ruch był nie tylko strategią przetrwania, ale też rodzajem subtelnej komunikacji między nimi. Kiedy wreszcie udało im się odwrócić kierunek wiązki energii, sfera zatrzymała się i zawisła nieruchomo, jakby badała ich reakcję. Jason, oddychając ciężko, spojrzał na Alarę i uśmiechnął się nerwowo. To było intensywne. Ale daliśmy radę. Elara odwzajemniła uśmiech, choć w jej oczach kryło się coś więcej niż ulga. Tak, ale to dopiero początek. Ktoś lub coś obserwuje nas z bliska. I nie możemy przewidzieć jego następnego ruchu. Przez chwilę stali tak blisko siebie, otoczeni migającymi alarmami i chłodnym światłem tunelu, czując ciężar sytuacji, a jednocześnie dziwną bliskość, której nie mogli zignorować. Jason poczuł, że to, co zaczęło się jako fascynacja, przerodziło się w coś głębszego, a Elare, choć starała się zachować zimną logikę badacza, zaczęła uświadamiać sobie, że ludzka wrażliwość i odwaga Jasona stają się dla niej równie ważne jak jej własna wiedza i doświadczenie. Elare. Zaczął ostrożnie, jego głos łamał się lekko, nie wiem, co się stanie, ale chcę, żebyś wiedziała, że nie chcę być gdzie indziej. Elare poczuła ciepło w sercu i odpowiedziała cicho. Jason, ja też. Nieważne, co się wydarzy, razem możemy stawić czoła wszystkiemu. W tym momencie sfera ponownie pulsowała światłem, a tunel wypełnił się dziwnym, melodyjnym dźwiękiem, jakby obcy obserwator próbowali przekazać im wiadomość. To nie był już tylko test technologiczny ani zagrożenie, było to wezwanie do współpracy, do połączenia ludzkiej odwagi i obcej inteligencji w coś większego niż którakolwiek z nich mogła przewidzieć. Noc przemieniła się w świt nowej nadziei i nowych wyzwań. Elare i Jason wiedzieli, że ich przygoda dopiero się zaczęła, a więź, która między nimi powstała, stanie się kluczem nie tylko do przetrwania kolonii, ale też do odkrycia prawdziwego potencjału ludzkiego ducha wobec kosmicznej tajemnicy. Kolonia drżała pod wpływem niewyjaśnionych impulsów energetycznych. Alarmy wciąż pulsowały czerwonym światłem, a każdy metalowy korytarz wydawał odgłosy trzeszczenia, jakby struktura kolonii protestowała przeciwko obecności intruza. Elara stała przy centralnym rdzeniu, a Jason tuż obok niej, gotowy reagować na każdy jej ruch. Wiedzieli, że jeśli stracą synchronizację choćby na chwilę, skutki mogą być katastrofalne.
Jason, musimy zlokalizować źródło sygnałów, powiedziała Elare. Jej głos był zimny i precyzyjny, ale w jej oczach kryło się napięcie. I tym razem nie możemy się mylić. Jason skinął głową, czując, jak adrenalina miesza się z uczuciem, które wciąż rośnie między nimi. Każdy ich ruch, każde spojrzenie, każde milczenie stawało się teraz czymś więcej niż tylko częścią misji, było subtelnym tańcem zaufania i bliskości. Kiedy dotarli do jednego z bocznych sektorów, natrafili na coś, czego się nie spodziewali, humanoidalną istotę w częściowo organiczno-technologicznej powłoce, pulsującą niebieskim światłem. Jej oczy, choć sztuczne, wydawały się żywe i świadome. To nie jest przypadkowy intruz, mruknęła Elare. To coś inteligentnego. Sfera, którą wcześniej spotkali, nagle pojawiła się obok istoty, a ich ruchy zaczęły synchronizować się w dziwny, niemal taneczny sposób. Elare zrozumiała, że stają przed czymś więcej niż zagrożeniem, to była próba komunikacji, sprawdzenie ich zdolności do współpracy i zaufania. Jason, powiedziała cicho, zbliżając się do niego, jeśli coś pójdzie nie tak, musimy działać razem, bez zawahania. Razem damy radę, odparł, chwytając jej dłoń. W tym momencie poczuł, że nie chodzi już tylko o misję, chodziło o nich, o coś, co narodziło się między dwoma istotami z różnych światów. Wspólnymi siłami próbowali zdekodować sygnały istoty. Każda kombinacja przycisków, każdy ruch rąk wymagał pełnej synchronizacji. Jason coraz bardziej polegał na instynkcie Eilerii, a ona zauważyła, że intuicja ludzka, której nigdy wcześniej nie doświadczyła, jest niezwykle skuteczna. W miarę jak ich współpraca stawała się coraz bardziej precyzyjna, sfera przestała pulsować chaotycznie i zaczęła świecić równym światłem, znak, że udało im się nawiązać kontakt. Nagle centralny rdzeń wybuchł błyskiem energii, wyrzucając ich na ziemię. Jason odruchowo osłonił Alarę własnym ciałem, a w tym krótkim geście było więcej niż tylko instynkt przetrwania, było bezbrzeżnym zaufaniem. Wszystko w porządku? Zapytał, zerkając w jej oczy. Tak, dzięki tobie, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej niż kiedykolwiek. Nie wiem, co bym zrobiła bez ciebie. W tej chwili zrozumieli, że ich współpraca i wzajemne zaufanie są kluczem do przetrwania nie tylko kolonii, ale i ich samych. Musieli jeszcze raz połączyć swoje siły, tym razem nie tylko w celu odczytania sygnałów, ale aby powstrzymać nieznaną inteligencję przed całkowitym przejęciem systemów kolonii. Jason, w pełni świadomy ryzyka, chwycił rękę Eilerii. Nie boję się, powiedział szczerze.
Dopóki jesteśmy razem, damy radę z wszystkim. Elare poczuła, jak ciepło jego dłoni przepływa wzdłuż jej ramienia. W obliczu kosmicznego zagrożenia, wśród pulsujących energii i migających alarmów, zrodziło się coś trwałego i nieodwracalnego. Połączenie dwóch istot, które mimo różnic, zaczynały rozumieć, że razem mogą stawić czoła wszystkiemu. Kiedy w końcu opanowali sytuację, a system kolonii wrócił do względnej stabilności, Elare i Jason spojrzeli na siebie. W ich oczach nie było już tylko respektu i współpracy, była obecna czułość, zaufanie i uczucie, które nie znało granic międzygatunkowych. Nie wiedzieli jeszcze, że ostatnia część ich przygody przyniesie największą próbę, nie tylko zagrożenie zewnętrzne, ale również decyzję, która może zadecydować o ich wspólnej przyszłości. Kolonia była w chaosie. Choć Elare i Jason opanowali część zagrożenia, wciąż pozostawało pytanie, kto lub co naprawdę stoi za atakiem. W powietrzu unosił się zapach ozonu i spalonych przewodów, a każdy krok w metalowych korytarzach odbijał się echem niepewności. Jednak tym razem nie czuli lęków, czuli determinację i wzajemne zaufanie, które były silniejsze niż jakiekolwiek niebezpieczeństwo. Jason, musimy dotrzeć do rdzenia głównego, powiedziała Elare, prowadząc go w stronę serca kolonii. Tam znajdziemy odpowiedzi. Jason spojrzał na nią z pewnością, która wypełniała serce Eilery ciepłem, którego nie potrafiła nazwać. Razem wszystko się uda, odparł krótko, jego dłoń delikatnie obejmując jej. Gdy dotarli do rdzenia, ujrzeli źródło ataku, gigantyczny dran obcych, złożony z materiałów odbijających światło w milionach odcieni. Jego oczy świeciły zimnym, niebieskim światłem, a mechanizm wydawał się niemal żywy. Elare natychmiast przystąpiła do analizy jego kodu, podczas gdy Jason obserwował każdy jej ruch, gotów interweniować w razie potrzeby. To nie jest wroga istota, powiedziała Elare nagle, jej oczy rozszerzyły się w zdumieniu. To forma obcego testu. Próbowali sprawdzić, czy istoty z różnych światów potrafią współpracować. Jason poczuł ulgę, a jednocześnie ekscytację. Więc przeszliśmy test. Nie tylko przeszliśmy, odpowiedziała Elare, jej głos był ciepły i spokojny, stworzyliśmy coś, czego nie spodziewali się nawet oni. Połączyliśmy logikę i intuicję, technologię i ludzką odwagę. W tym momencie dran zatrzymał się, a jego zimne światło zmieniło się w spokojną poświatę. Wydawało się, jakby cała kolonia westchnęła z ulgi. Elare odwróciła się do Jasona, a ich spojrzenia spotkały się w ciszy, w której nie było już miejsca na strach. Była obecna jedynie radość i poczucie wspólnego zwycięstwa. Jason, zaczęła, jej głos był miękki, prawie drżący, nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wiem jedno, chcę iść przez nią razem z tobą.
Jason uśmiechnął się, zbliżył i delikatnie ujął jej twarz w dłonie. Elare, ja też. Chcę być tam, gdzie jesteś ty. Nieważne, jakie światy, jakie niebezpieczeństwa, razem możemy wszystko. W tym momencie między nimi narodziło się coś więcej niż uczucie. Była to pełna, niepodważalna więź, która przetrwałaby każdą próbę. Kolonia, choć wciąż pełna wyzwań, stała się świadkiem ich wspólnej siły i determinacji. Nad kopułą kolonii wschodziło nowe światło, blade, złote, odbijające się w błękitnej skórze Eilerii. Jason patrzył na nią z zachwytem i podziwem, a ona na niego z czułością i wdziękiem, który przemawiał językiem serca, a nie logiki. To dopiero początek naszej przygody, powiedziała Elare, uśmiechając się lekko. Tak, odpowiedział Jason, obejmując ją mocniej. Ale wiem jedno, nie ma świata, którego byśmy nie mogli odkryć razem. Kolonia wracała do normalności, a sfera obcych, która kiedyś stanowiła zagrożenie, teraz unosiła się spokojnie nad rdzeniem, jakby potwierdzając, że współpraca, zaufanie i uczucie między dwoma różnymi istotami mogą tworzyć coś większego niż jakakolwiek technologia. I tak, w sercu kosmosu, dwoje istot, jedna niebieska i doświadczona, druga ludzka i młoda, zaczęło nowy rozdział życia. Rozdział, w którym odwaga, miłość i przygoda szły w parze, pokazując, że prawdziwa siła człowieka i serca może zmienić cały wszechświat. Historia kończy się w duchu HFY, triumf ludzkiej odwagi i współpracy międzygatunkowej, z pięknym, emocjonalnym zakończeniem relacji między Alarą a Jasonem.